Lecimy z tymi Bedwarsami. Aha.
Jak widzicie, też mam inny resource pack, więc jest y, trochę inaczej.
Zajebał mi.
Y, jak to dałeś mi? <laughs>
<laughs> Zabuduj łóżko. On kłamie, on mi go zajebał.
To będzie trzeba wypikać, wiesz? O nie.
O, żółci, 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 żółty alarm, żółty alarm.
Jak żółty alarm?
Bo żółty atakuje.
A! A czerwony też!
<laughs> Pierdzielisz. A nie, czerwony nie na nas.
Ej, oni cię pod jaksy!
No. Elo, typie.
Wydupiaj! Wydupiaj, gościu!
Kurde, czaki pieczone. No, no, żem się popisał, no, no.
No, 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 no! <laughs>
Ej, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj, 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 czekaj.
Wydupiajcie, no!
Wypier papier. Głuchole.
O kurde!
Dobra, raszuję, raszuję, raszuję. Skąd on ma żelazny set już? Typie. Tobie się średniowiecza po...
<laughs> Nie pytaj.
Oni spadli! Spadli we dwóch!
To dawaj!
Lecę!
Rozwalaj ich. Kurde, nie mam tyle.
I po łóżku.
Ha!
Ez.
Dobra, ale oni żyją, czy...
Żyją. E, jednego zabiłem.
Okej, to... Dobra, dobra.
Od jednego uciekam teraz.
Patrz.
Dawaj, robisz go. Dobra, zrzuciłem go.
Dobra.
Ez.
Ja chciałem go zablokować, ale się nie udało. A szkoda.
Elita proplayerów, znaczy co?
Ta, no, e, co?
Elita proplayerów. <laughs> Dobra, to ty masz swoją bazę, ja mam swoją, pozdro.
A, jaki ja debil.
O, o, o. Ile mają tu żelaza?
Mm.
O, o, o. Pora lecieć se na szmaragdy. O, o, Xidek, skup mi lepszy miecz. O, o! Ale sklaczowałem.
<laughs>
<laughs>
O, o. Mam rozwaloną szczękę.
O, <laughs>
<laughs> O, o.
To jest, to jest właśnie to, kiedy płatność kartą kredytową nie chce zaakceptować. <laughs> <laughs>
<laughs> No, to, to prawda jest.
Płatność kartą odrzucone. Dentysta, jep.
A może zepsujemy temu gościu zęby?
<laughs>
<laughs>
O, o, dawaj jeszcze jednego, jak za pierdolisz.
A czerwoni nie żyją!
<laughs>
No czerwoni nie żyją.
Noc? Ej, dobra, to mało typów zostało. O, o, idę kupić nam ulepszenia. O, o.
Dobra, nie śpiewaj. Biali jeden został.
Czemu ranisz moje uczucia? Czemu mam nie śpiewać? Nie wiesz, jak mnie w ten sposób ranisz, kolego.
Tak ładnie śpiewasz, że będzie, kurde, że mi nie zapłacą za filmy.
<laughs> I tak ci nie płacą.
<laughs>
<laughs> I tak ci nie płacą.
Prawda. Ale nie wiadomo, wkrótce.
O, niebieski. Ty złamasie.
O kurde, mikrofon!
<laughs>
Dupnąłem. <laughs>
Mikrofon nadepnąłem? Co ty masz mikrofon w nogach?
Nie, mówiłem, że dupnąłem w mikrofon.
Nadupnąłeś.
<laughs>
Słyszałem, nadepnąłem.
Nie, mówiłem dupnąłem.
O, o, mam już diamentowy set. Atakują nas? A nie, dobra, to diamenty. <laughs> O, mm.
A! Unku, różowi!
Atakują nas?
Nie, ja ich atakuję. Jednego zabiłem.
No, to dobrze, kolego.
Kurde, mogłem T N T, mogłem T N T kupić, kurde.
Kolego, pamiętaj. Myśli się tylko raz.
Nie zmieniaj się. Nie zmieniaj się.
<laughs> Super jesteś, nie zmieniaj się.
<laughs>
<laughs>
To jest dobry tekst, kurde.
No. Najlepsze, że go ukradłem.
O nie.
Znaczy co? Ja się do niczego nie przyznaję.
<laughs> Ja też nie.
Nie. O czym my gadamy w ogóle? W T F. <laughs> O, o, ale te...
Różowy wyszedł chociaż. Cześć.
Typek! Siema typie! Słyszałem, że lubisz latać. Mm, mm.
Różowym nas próbuje atakować, jakby co.
Dobra. Powiedz, kiedy mu się uda. Ej, pokażę ci sztuczkę? Masz zenchantowany miecz.
Wiem.
Jestem dobrym kolegą. Ja pomagam rodzinie. Znaczy co?
Spadłem, ale T N T im położyłem.
Nice. Nice. Idę na nich.
Ale próbują. Idą do nas, idą, idą, idą.
Ale kto? Różowi?
Tak, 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 tak.
A który to różowy?
Bo ja tu żadnego różowego nie widzę. Widzisz tu jakiegoś różowego? Bo ja nie.
Ja już też nie.
No właśnie.
Czekaj, a rzuć nie ten, zieloni to my, różowi i morska. Morska mam gdzieś.
Aj, kurde. Rzucił mnie.
Rzucił.
Rzucił mnie. Idź po, idź po emeraldy, sobie set kup. No ty na skórzanych latasz.
Czekaj, czekaj.
Ty na skórzanych latasz.
No wiem, ale też pilnuję, ale też pilnuję, wiesz o co chodzi.
No to kup se chociaż y, te, z, z srebra.
No, nie mam tyle golda, no.
Z żelaza, nie ze złota. Z żelaza masz kołczanowe. O, o. Mm, mm.
Oni, o kurde, mają T N T, mają T N T.
Yy, wydupiaj od nich, wydupiaj od nich, wydupiaj od nich, wydupiaj od nich, wydupiaj od nich. Znaczy co?
Nie.
Ło kurde, ale fireballem ktoś pierdolnął.
<laughs> No, to koło nas.
<laughs> Są jak... Nie ma, kurde. A potrzebujemy dziesięć.
Weź pomóż, pomóż mi.
Czekaj, ja kupuję tutaj ulepszenia do naszej działki. Pamiętaj. Trzeba być przygotowanym.
Nie, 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 nie.
Co żeś zrobił?
Zaraz nas yy, wydupią.
Tak? Taki jesteś?
Powietrze.
Taki jesteś? Idź, idź im łóżko zniszcz! Łap tu bloki! Idź im łóżko zniszcz! Ja się nimi zajmę. Idź, idź, idź. Ja się nimi zajmę. Wróg wszedł na terytorium. No siema. I co teraz? Gałganki. Dobra. Bieremy.
Nie mam tyle bloków. To jest najgorsze.
Z T N T postawił. Dobra, zabiję ich.
Dobra, weź zbuduj, weź zbuduj, weź zbuduj.
No, obudowywuję, obudowywuję. O, o, ale jesteście S. Taki protip to nie są oni. To jest czerwony.
Wiem, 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 ale chcę skrót zrobić, wiesz o co chodzi.
A, a dobra.
W razie co.
Dobra, obudowałem. Obuduję jeszcze bardziej. I teraz warstwa wełny. O, o.
Idą znowu.
Pierdolisz.
Mm-mm. Nie przeklinaj, bo będę musiał wypikać wszystko.
No i tak musisz wypikać.
Dobra, wydupiłem jednego.
Dobra. E, daj mi chwilę, kupię firebola. Kurde, nie ten sklep. Typ, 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 plecy, plecy, plecy!
Dobra. No shit.
On ma skórzaną zbroję? Nie, on ma diamentową. Dobra, leży. Zabiłem go.
Wiesz, co jest najgorsze, że nas wszyscy atakują. To jest, to jest, to jest to.
Nie, ale praktycznie nic tam nie robią.
No tak, bo są słabi.
No też racja. Dobra, czekaj, co tu można ulepszyć? Yy, zwiększa szybkość wydobywania żelaza i złota.
Różowy.
No to zabij go. Różowy jest S. Ile kosztuje łuk? dwadzieścia cztery. Dobra, to zbieram na łuk. Idę do kolegi, do sąsiada po złoto.
O, kurde, ale mnie wydupia. Ej, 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 ej! Dziecko, łóżko nam zniszczą.
Nie mają T N T. Dobra. No, widzisz S.
Dobra. Dobra.
O, o. Dawaj diamenty. U, sześć diaksów. Za chwilę będzie prod dwa. PogChamp. Ile masz zabójstw?
Mm, cztery.
Ja mam dziesięć.
O, w dupę. No jak ja muszę tym drewnianym mieczem zabijaczu, co się dziwić?
No to kup se za złoto, kuźwa srebrny.
No właśnie, ja jestem taki, że muszę pilnować, wiesz o co chodzi, jak ty bro.
No to ja ci idę po emeraldy. Kupisz se zbrojkę. Dobra? Może tak być?
Tak.
Zgłoś wirtu... <laughs> X D.
Ej, oni idą atakować, nie, niebiescy atakują różowych.
Dobra, PogChamp. Yy, będziesz miał na zbrojkę całą, tylko oprócz miecza.
Mhm. Ja już mam.
Oni chcą mnie zgłosić za to, że nagrywam, ich zabijam i niszczę. Daj mi złoto. No, różowi stracili łóżko, ale smutne. Mm-hmm. Mm-hmm.
Niebieskich idź! Zaatakuj!
Ale nie, poczekajmy chwilę, oni są, to są ostatni typiarze. Są ostatni! Nie raszuj ich.
Ale ja chcę.
O. <laughs> Nie, nie pozwolę ci na to, spójrz za siebie. No nie raszuj ich.
Czemu?
No bo to są dobre mordy. <laughs> Świętowski został wypchnięty poza świat.
Aha.
No ale jesteś dla nich miły. To weź chociaż im łóżka nie niszcz. Możesz ich zabijać, ale im łóżka nie niszcz.
No już ich zabiłem, ale zginąłem specjalnie, tak to można powiedzieć.
Specjalnie, tak, tak. Nie chcę się przyznać, że po prostu przegrał.
No można Jakby co, to niebiescy do nas idą, nie?
A ja mam łuk.
To weź go z dupi.
Dobra.
<laughs> Zdupiaj. Człowieku, zdupiaj stąd.
O, o.
Okej.
Co typie?
Ale fajne, fajne, fajnie. I, i, nie ma stresa, powiem ci.
<laughs>
Co, wydupiłeś go?
Wydupiłem go w przestrzeń.
To fajnie.
PogChamp.
No.
O, gdzie są ci morscy? Gdzie jest ekipa morskich? To są szari?
Oni są daleko.
Hej. To są oni? Tak, to są oni. Dobra, wiem, gdzie mają siedzibę.
Fajnie.
No, to oni. Jeden czeka w bazie, to tak jak my robimy. Dobra, są mądrzy.
Mhm.
To trzeba im przyznać.
Ale ja już wychodzę.
Czekaj chwilę. Chodź, kupimy sobie lepsze... Chodź, kupimy sobie łuki za emeraldy. Chodź.
Idą, idą.
A cho? O.
Boją się, boją się.
Wydupiaj, typie. Chodź, wracamy się. Mm-hmm. Lecą na nas.
Mhm.
To masz tutaj... Yy... Albo dobra, ty chroń, ty chroń, a ja nam szybko kupię ulepszenia. I cyk, prot trzy. Yy, dawaj złoto, ale mało. Yy. Brakuje mi dwa emeraldy. Masz dwa emeraldy? Łap tu, łap tu łuk.
O kurde.
Dobra, lecę na nich. O, o.
Nie! Spadłem!
Spadłeś? Jak ty spadłeś?
Tak. Nie wiem, poślizgnąłem się. <laughs>
Ślizgnąłem się. Masz tam emeraldy, kup se miecz. Kup mi strzały.
Dzięki, dzięki. Yy...
On ma dziesięć serc. Yy, ma pięć serc. Co ty chcesz tym golemem zrobić, kolego? O, zabiłem go. Ez. Ez, ez. Idę ci kupić lepszy łuk. Tylko muszę poczekać, bo tu jakiś typiarz jest. Dobra.
Mm, ale to jest dobry mecz.
No, nasze mecze są ogółem zajebiste.
<laughs> Dlatego ja lubię Bedwarsy, wiesz?
Bo są zajebiste? Czy my, to, że my razem gramy?
Tak. I to, że razem gramy.
O, o.
E, chcesz strzały?
Tak, poproszę cię, kolego. Thank you. Dobra.
Oni się chyba ekspią.
E, tam, nic im to nie da. E, trzymaj najlepszy łuk, jaki można kupić.
Dobra. Ty, te, żebym teraz nie spadł.
Mhm. Strażnik? Strażnik snu, co to jest? Co to jest?
pięćdziesiąt sześć strzał mam.
Co masz?
pięćdziesiąt sześć strzał.
Pokczam. <gasps> Kupuję perłę. Wieża obronna.
O!
Ej, ku...
No to jest dobre.
Wieżę obronną kupiłem. Patrz na to. <laughs> Odwróć się.
Ja widziałem.
Elo. O, o, ale mamy teraz zajebistą wieżę. Dobra, co tu można dalej kupić? Lóż...
T N T by trzeba by było mieć, wiesz?
Łóżkowy karaluch. Co to jest? Gdzie ty jesteś? Chcę to na tobie przetestować.
Nie!
E,
Eksplozja łóżek!
wszystkie łóżka zdechły. Dobra, chodź, wracaj do bazy, wracaj do bazy, wracaj do bazy, wracaj do bazy, wracaj do bazy. Wracaj do bazy.
Już, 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 już.
Wracaj, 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 wracaj. Kupiłem trzy karaluchy. Łap tu jednego, jak coś, jak wrócisz. Jaki... Co można jeszcze kupić? Mikstury. Niewidzialność. I prędkość. Dobra. E, masz diaksy? Masz diaksy?
Mam trzy.
To daj. Kupimy ulepszenie wtedy.
Są tam, są tam. Na do...
Kupimy ulepszenie. Yy, uzdrowisko.
E, ja mam szmaragdy jakby co też.
Okej, mamy dodatkowego ducha. Mamy dodatkowego.
Mam trzy szmaragdy.
E, kup se potki. Kup se potki.
Idą, idą.
Potkę se kup. Potkę se kup na niewidzialność i uciekamy. Potkę na niewidzialność i uciekamy. I na prędkość. Na niewidzialność i na prędkość. Na jak długo to trwa? Nie wiadomo. Kupiłeś? Pijemy.
No.
Dobra, lecimy. I nie trzymaj nic w rękach. Nic w rękach nie... Nope. Co?
A jak on mnie widzi?
Zdechłeś?
Tak, bo mnie zabił. Widział mnie, chyba.
Jak? Przecież to była potka na niewidzialność.
Haker.
Jak ty nas widziałeś? Wy... Pi...
No haker, no!
Wy... Potkę na niewidzialność. W T F.